Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Jupi i dzisiaj witam was w innym odcinku niż Lola. Dzisiaj zagramy sobie w GTA 4, tak na spontanie typowo. Po prostu pójdziemy sobie jakąś misję zrobić, bo to oczywiście nie jest od początku, ale mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. I po prostu to jest taki na spontanie odcinek, bo sobie też pogrywam w GTA 4, więc sobie jakąś misję zrobimy. Bruce dzwoni.
You and me have been friends for a while and we ain't even gotten food together. What up with that, bro? Let's eat.
I ain't in the mood to eat. Sorry, Brucey.
All right, Niko. I'll hang with someone else. Call me soon.
Niestety, Bruce, nie mam teraz czasu na jedzenie. Teraz idziemy do Elizabety po misję.
I didn't even your blood clot, you forgot set me in a pussy hole.
Yeah, fuck you, fucking reggae idiot bitch!
You want do? You want blood clot, cause I don't even bumper clot rate you, you know.
Stop speaking that gibberish!
Go fuck bumper clot pussy hole, girl. You know this? Shot in a bumper clot.
Fuck you!
Hey, yo, don't touch this.
Hey, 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 what's wrong? What's wrong?
Jacob here. You know Jacob?
Yes.
Jacob tells me it wasn't him, but some people he introduced me to have ripped me off big time and put the heat on me. I know they did.
All right, all right, all right.
I know my fault, you know, Rasta.
Well, someone did.
I know my blood clot fault.
Well, not your fault.
Hey!
Hey, don't come in on my face.
All right. You better hope Nico can make this right for you then.
Oh, what?
Oh, we got a big fucking problem, Rasta. Nico, go do this fool's job for him.
Yeah, I got it.
Watch me now.
See you later.
Watch me now.
<laughs> Szybka pogadanka. Wiadomo, o co chodzi, bo po prostu trzeba kogoś sprzątnąć. Więc lecimy z tym koksem. Mam nadzieję, że FPS-y są spoko, bo czasami potrafi mi spaść strasznie mocno do dołu i zobaczymy, no. Jedziemy kogoś sprzątnąć. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, że akurat dzisiaj nie będzie Lola, ale jakoś tak mi się chciało GTA 4 nagrać na spontanie, to jest naprawdę chwila, moment i tak podjąłem decyzję, że po prostu nagram sobie GTA 4 jakąś, nie wiem, serię, jak będziecie chcieli, to możecie mi powiedzieć, to zacznę od nowa po prostu grać w tą grę i zrobimy z tego serię. Ale no, taki pojedynczy odcinek z misji. Mam nadzieję, że będzie ok na jakiś, nie wiem, taki luźny dzionek, na rozpoczęcie dnia, czy wieczór, coś takiego. Dobra.
Ale się trzyma ten samochód powierzchni, ja pierdzielę. Oj, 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 tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Gdzie my w ogóle jedziemy? O kurczę, my jedziemy na jakąś wysepkę. Mhm. Myślałem, że jedziemy tutaj tam, gdzie była stara siedziba Romana. Ale widocznie nie. O kurde. Otarliśmy się o policję, ale policja nawet nie wzruszona. Więc jest dobrze. Dzisiaj też wyjątkowo ogolony trochę jestem, więc trochę lepiej wyglądam. No i dobra, i wjeżdżamy tutaj i domyślam się, co to jest za misja, ale... Bo oczywiście przechodziłem GTA 4, więc wiem, o co chodzi tutaj z misjami i te sprawy, ale... No ale zobaczymy, no bo coś mi się kojarzy ta misja, ale... Zobaczymy. Tak, to jest ta misja, tak myślałem, no. Tutaj w sumie nie będę spoilerował, sami zobaczycie, nie? Bo to jest ciężka misja, moim zdaniem.
This is scale fit. Imported straight from Bolivia, manito.
Ciężka.
Polvo puro. The best, man.
You're in America now. The best everything gets made here. If the best stuff got made in Mexico or Colombia or wherever, why do you all run across the border? Tell me that.
Jakby ktoś nie rozumiał angielskiego, to po prostu gram na angielskim, bo nie chce mi się spolszczenia <laughs> pobrać. I tyle. Dobra. To wygląda tak. Zabijamy wszystkich po prostu.
You're gonna die, motherfucker.
Jezu, trafić nie umiem.
Day!
Dobra, już full auto pojedziemy.
Don't kill me. Please don't kill me.
Tutaj. Typo leży. Wchodzimy.
Sweet dreams, cocksucker. Take cover.
Headshot.
Están disparando.
Headshot. Chyba czułość mam za dużą, no, no, no.
Way to the crowd, motherfucker.
Dobra, mamy granaty, mamy dużo granatów, więc czemu by nie wykorzystać, prawda? Dobra. Ała, skąd? Skąd oni walą?
First kill of the day. You wanna get shot?
Dobra, leży.
Surrounded, cabrón. Nowhere to turn.
Okej, tu przechodzimy, tu nikogo nie ma. Oni mogą też na górze być, więc ja tak się rozglądam. Lewo, prawo, góra. Nie, niby ktoś tu jest na górze, ale ja nie widzę typa. Dobra, olejmy go.
I'm doing you a favor, you ugly bastard.
Pójdźmy tędy.
Motherfucker.
Oni są na górze, na pewno. O, jeden. Dobra, pójdźmy dalej. Okej, tu są materiały wybuchowe. Strasznie łatwo tu zginąć. O kurde.
Watch out! This cabrón means business.
Jeden, drugi. Leżą. Ładnie. Oni mieli... Pistolet mogę zgarnąć. Forsę muszę zgarnąć i trzech zostało tam, ale nie wiem, czy oni będą w następnej części misji.
I've got this stuff. You know where the heat is coming from?
I think I'm getting closer now. But there's one more cat me have to speak to.
Shit! Speaking of fucking cops, I think I have company. I gotta go.
Tam jest dwóch. Jest bardzo ciężka misja, coś czuję, że mi się nie uda za pierwszym razem, ale spróbujmy. Kurna, giń. Co jest? No. Gościu. Leż. Nie tędy. Tędy. HP można podnieść. Tego można sprzątnąć. Tego można sprzątnąć. Dobra. Ała!
Be afraid, friend!
Dobra, wejdźmy do tego samochodu, spróbujmy uciec. Myślę, że to jest możliwe, dopóki mi opon nie przebiją. Oj, nie, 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 nie. Wolę jednak Porszekiem.
<laughs> Policja Porszakiem jedzie. Dobra, bierzemy. Aha! On musi jeszcze wybić szybę, no dobra. Go, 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 go. Lecimy. Trzy gwiazdki mamy, mamy mało HP. Pytanie, czy damy radę uciec. O! Się zaczyna. Blokowanie drogi. Mhm. Tędy. Oj, to będzie ciężkie, bo to jest duża strefa już. To nie jest dwugwiazdkowa, tylko to jest trzygwiazdkowa, więc to już będzie duża strefa. Ale może się udać. Tutaj pojedziemy w lewo i później w prawo. W lewo, teraz w prawo. I jesteśmy otoczeni. Kurczaki, no. Ale tu pojedziemy szybko w prawo. Nie, nie uda się, no Boże. To jest ciężkie. Okej, udało się wyjechać poza strefę tą. Teraz trzeba tylko jak najdłużej niezauważonym zostać. No i się udało. Super.
I lost the heat. Where are you?
Chase Point, and with some back and say no I. Get here now, Nico. Let's be some straight shit.
Go and meet little Jacob. No to lecimy. Mhm. Dobra. Fajna to jest sceneria, jak się leci samolotem. To jest naprawdę fajne widoki są. Jak się gdzieś przystanie jeszcze, no to naprawdę jest co pooglądać. Niektórzy nie trawią GTA 4, ale ja po prostu uwielbiam tą część. Tak jak w sumie GTA San Andreas czy GTA 5, to są takie trzy części, które naprawdę lubię. Nie grałem w resztę, ale no to są takie części, w które lubię grać po prostu. O kurde. Dobra, żyjemy.
Why can't people drive in this country?
Łatwiej ta misja poszła <laughs> niż myślałem, ale to dobrze, bo nie chciałem się z nią tak długo pierdzielić. No bo to jest jednak nie jest łatwa misja, nie?
Jacob, what are you talking about? You know, I think you're smoking too much.
Yo, me think me know the eater come from in a king.
Hey, Niko. Hey, Jacob.
What are you doing here? This is no place for you, Michelle.
As it happens, it is. You see, Niko, I have been working for the government. I'm afraid it's my job to watch you. And now I have to ask you for the coke.
This is a joke, right?
Please, please don't make this harder for me than it already is. Look, they're about to take down Elizabeta.
I don't fucking believe this.
Listen, I'm sorry it had to be this way, Niko. I'm really sorry. Hey, you know, you could have gone down too if you weren't so useful.
You fucking bitch.
Niko.
Hold on. You mean to say you're going to let us off just like that? Nothing now go on?
Well, my employers need the help of a guy like Niko. The office is in Algonquin. I'll call you. You know, as and when we need you. The coke, please.
Sure, King, me have to tell Elizabeth so she now get her cocaine, you know.
No i tak wiedziałem, że się stanie. Dobrze, że ani razu się z nią nie spotkałem, z tą Michelle, bo wiedziałem, że ona jest z tego rządu i po prostu będzie nas ścigać, obserwować. No ale no co poradzę. Niko ją zwyzywał od suk. I nie wiem, czy pojechać jeszcze jedną misję, czy już. W sumie na dzisiaj zrobię jedną misję i po prostu następnym razem, czyli pojutrze prawdopodobnie, zrobię kolejną albo lolowy mecz w Rosji.
Nicky, you animal. The guys we raced the other day want a rematch. They like your shit, man.
Cool, I guess.
Anytime you want to race, give me a call and I'll hit you up with a location. Peace, man.
Chcą rewanżu goście z wyścigu. Wcześniej wyścig jechałem tym właśnie Porszaczkiem. No ale na razie nie będę żadnego rewanżu robił. Zapiszę gierkę i będę się z wami żegnał. Taką melinę mamy na razie. Niech na ostatni będzie. I tyle. Tutaj taką ciekawostkę bym wam pokazał, jeśli będę mógł. Kojarzycie tą osobę? To jest właśnie OG Loc z GTA San Andreas. I ta płyta leży w mieszkaniu, aktualnym mieszkaniu, wcześniejsze było spalone. Niko, więc taka ciekawostka mini. Tutaj to nie wiem, co to jest, więc nawet będę tak pokazywał. Jeszcze coś mi to nazwisko mówi, ale nie mogę sobie przypomnieć co. Więc co, no, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zapraszam was do innych moich filmów. Zostawcie lajka, suba i komentarz. I na dzisiaj to tyle. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć. Albo w sumie jeszcze od Mallory odbierzemy.
Niko, I heard that Michelle was a cop or a Fed or something. Is it true?
I don't know what she is, but she was lying to us all along, and now I'm paying for it.
Puta Nesca. There was always something funky about her. I'm real sorry.
Ale to nie jest wina Mallory, że ona taką osobą się stała, znaczy stała, była i no trudno, no. Niestety tak się stało. Więc dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć. Miłego wieczorku albo dnia.